Co można znaleźć w szmateksie za niewielkie pieniądze, w modnych kolorach, modnych wzorach, ponadczasowych printach oraz o dobrej jakości? Wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy! Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Jeśli jesteś tu nowy, cześć, ja nazywam się Konstancja i od czterech lat próbuję zarazić Ciebie swoją ogromną miłością do ubrań i dodatków kupowanych z drugiej ręki. Jak widzicie, anturaż się nieco zmienił, a to dlatego, że po roku wreszcie nasze studio się otwarło i zapraszamy Was, jeśli jesteście ze Śląska, do zaobserwowania naszej strony Studio T dwa zero. Link na dole, ale nie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Mamy o wiele większe możliwości przedstawiania Wam stylizacji, także stay tuned, bo dzisiaj będą super stylówki, super rzeczy, które znalazłam. Przejdźmy do pierwszej rzeczy. Z haulem szmateksowym mam niemałe zaległości, ponieważ pierwszą rzecz, którą Wam chcę pokazać, kupiłam w kwietniu. Słuchajcie, jak jechaliśmy do Gdyni, kupowałam ten płaszcz z myślą o stylówce, ostatecznie go nie wykorzystałam, więc dzisiaj z przyjemnością Wam go zaprezentuję. Oryginalna marka to Mango, płaszcz był nowy, miał jeszcze oryginalną metkę z Mango, w rozmiarze L udało mi się dorwać. Jedyny minus tego płaszcza był taki, że nie miał on guzików, co zauważyłam często się zdarza w płaszczach, więc przyszyłam złote guziki idealnie pasujące do tego płaszcza w biało-granatowe pionowe pasy. Pamiętajcie, pionowe pasy nas wysmuklają, a poziome poszerzają. Jeśli chodzi o ten płaszcz, jest wykonany w stu procentach z bawełny, a to się już nieczęsto zdarza i kupiłam go, słuchajcie, za dziewięć dziewięćdziesiąt, więc aż się prosił o to, żebym go ze sobą zabrała. I na początku miałam z nim pewne trudności, jeśli chodzi o wystylizowanie. Tak jak mówiłam, chciałam go zabrać do Gdyni, nawet zabrałam go do Gdyni, ale go nie wykorzystałam. Próbowałam go łączyć z innymi paskami, ale niestety nie wyglądało to najlepiej. Ostatecznie postanowiłam połączyć go z białym total lookiem, czyli z białą koszulą, z białymi spodniami oraz z białym kapeluszem, ale mam także już na niego drugi pomysł, żeby wykorzystać granatowe tło, czyli pod spód ubrać coś granatowego, tylko muszę najpierw znaleźć takie rzeczy w second handzie i do tego dorzucić na przykład czerwone usta, albo wrócić do mojego pomysłu połączenia dwóch printów w paski ze sobą, pionowe kontra poziome, ale do tego też muszę znaleźć odpowiednią garderobę. Ok, przechodzimy do następnej rzeczy. Paski to print ponadczasowy, dedykowany szczególnie sezonowi letniemu, a drugim takim printem mocno wiosenno-letnim są dla mnie kropki. I następna rzecz to coś, co wychodzi ciutkę poza granicę mojego komfortu, ponieważ jest to sukienka bardzo dopasowana, w dodatku na cienkich ramionczkach. Ale słuchajcie, jak ją zmierzyłam i zobaczyłam ją na sobie w przymierzalni w second handzie, stwierdziłam, że ma mocny taki włoski vibe takiej Moniki Bellucci z odpowiednimi dodatkami będzie wyglądać zjawiskowo. Do tej sukienki wystarczyłyby tak naprawdę czerwone usta, rozpuszczone włosy, szereg złotych naszyjników, złote sandały i stylówka gotowa. Natomiast przy mojej sylwetce, która boryka się z dość yy, masywnymi ramionami. <laughs> Nie żeby to nie była moja wina, bo oczywiście i nie ćwiczę. Natomiast można to wystylizować trikiem i moja propozycja wystylizowania tej sukienki to na przykład założenie jej na coś, na koszulę w kropki, albo na górę narzucamy ramoneskę, albo jakąś taką zwiewną, długą narzutkę, albo kimono. Ja w swojej garderobie nie miałam takiego elementu, który by idealnie pasował na sezon taki e, ciepły, letni, więc postanowiłam ją połączyć z koszulą, która ma taki sam print, czyli czarna baza, białe kropki w talii, dodatkowo wywiązałam się paskiem i myślę, że taka stylówka w chłodniejsze lato albo w cieplejszą wiosnę jak najbardziej się sprawdzi. Sukienka kosztowała dwanaście złotych i jest z bawełny, ale z dodatkiem sporo, spore, ale ze sporym dodatkiem elastanu, dzięki czemu sukienka jest bardzo rozci- rozciągliwa i yy, leży na sylwetce, słuchajcie, jak rękawiczka. Ok, przechodzimy do następnej rzeczy. Moja era rozkwitu kobiecości w pełni, słuchajcie, ponieważ kolejna sukienka jest również ciutkę poza granicą mojego komfortu, jest dopasowana, ale nie mogłam sobie jej odmówić ze względu na przepiękny kolor, bardzo ciemnej, takiej wręcz wpadającej w czerń zieleni, z materiału satynowego. Przepięknie, słuchajcie, leży na sylwetce, idealnie podkreśla moją linię talii. Piękny dekolt, ładnie podkreśla mój biust. Ponownie cienkie ramionczka, które nie są moimi ulubionymi, ale spokojnie można na górę narzucić ponownie kimono, można narzucić ramoneskę, albo tak jak ja w dzisiejszej stylizacji postanowiłam narzucić bardzo oversize'ową marynarkę i nadać tej stylizacji bardzo e- bardziej elegancki charakter. Ale teraz sobie myślę, że można by było narzucić na nią również jeansową katanę, dorzucić białe trampki i przełamać ten jej elegancki look właśnie takim casualowym w, yy, wydaniem. Kupiłam ją z myślą o sesji w Orient Expressie, w takiej sesji bardziej eleganckiej glam, ale mm, ostatecznie nie udało się zrobić zdjęć w tej sukience. Myślę, że wykorzystam ją jeszcze w niejednym outficie, na pewno więcej Wam pokażę na moim TikToku, tam codzienne inspiracje, stylizacje, czasami z małymi przerwami. I ta sukienka kosztowała dziewiętnaście złotych. Ok, przechodzimy do następnej rzeczy. Dzisiejszy odcinek powinien być bardziej zatytułowany Rzeczy, które kupiłam poza strefą <laughs> mojego komfortu. Słuchajcie, następna rzecz jest to bluzka wykonana na szydełku z przepiękną różą i wydawało mi się, że Wam ją pokazywałam, ale sprawdzałam ostatnio odcinki i chyba Wam jej jednak nie pokazałam w stylizacji, pokazywałam Wam ją tylko just like that. Słuchajcie, takie szydełkowe tematy są modne, fajne, w stylu lat siedemdziesiątych, można w boho wydaniu je pokazać. Długo nie miałam pomysłu na tą, um, na tą bluzkę, ale ostatecznie postanowiłam ją właśnie mocno w boho stylu połączyć z takim vibe'em trochę westernowym. Dodałam białe botki, dodałam również szydełkową sukienkę, talię przewiązałam paskiem, dodałam biały kapelusz i ostatecznie z outfitu jestem ultra zadowolona. Myślę, że taka stylizacja nadawałaby się idealnie na sezon festiwalowy, który mamy w pełni.
Ona kosztowała co prawda więcej, chyba dwadzieścia pięć złotych jakoś tak, i długo się zastanawiałam, czy ją wziąć, a zazwyczaj mam zasadę już, jeśli się długo zastanawiasz, znaczy, że tego nie należy brać, ale postanowiłam nieco więcej bawić się stylem, nie kupować tylko rzeczy, w których się czuję komfortowo, ale także takie, które rzucą mi wyzwanie i pozwolą odkryć jakiś mój inny styl, zabawę stylem. Także bardzo się cieszę, że ostatecznie wylądowała w mojej garderobie. Przechodzimy do następnej rzeczy. Skoro wytrwałeś do tego miejsca, znaczy, że to, co widzisz, Ci się podoba, a żeby pomóc mi szerzyć moją wiedzę na temat second handów i miłości do kupowania z drugiej ręki, koniecznie daj łapkę w górę, napisz komentarz, który dzisiejszy outfit jest dla Ciebie najlepszy, a który najgorszy, oraz pamiętaj o subskrypcji mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych shortsów oraz odcinków, a jak widzicie, możliwości mamy teraz więcej, więc może więcej odcinków się pojawi. Ok, no więc tak, ostatnią rzeczą w dzisiejszym haulu szmateksowym jest kombinezon, który mam na sobie, który w przebitce widzicie w pełnej krasie. Jest to lniany, słuchajcie, oversize'owy kombinezon w takim karmelowym kolorze, zapinany na guziki z dużymi kieszeniami z przodu. Z racji tego, że ma bardzo oversize'owy krój, na mojej sylwetce musiał zostać upięty dodatkowo paskiem, który zaznaczył idealnie moją wąską talię. Dodałam akcesoria w postaci złotej biżuterii, złotych naszyjników, z zestawu złotych pierścionków. Teraz od kiedy noszę obrączkę oraz pierścionek zaręczynowy, jakoś brakuje pierścionków i muszę dorzucić ich trochę więcej. A jeśli chodzi o buty, postanowiłam dodać moje ciężkie sandały na koturnie, ale nie są one zbyt praktyczne, więc raczej wykorzystuję tylko do sesji i do stylizacji, do odcinków. Do tego złota torebka, można narzucić też czarny kapelusz, jak dobrze wiecie, kocham kapelusze i outfit gotowy. Często na moim YouTubie zabieram Was także ze sobą na zakupy w second handzie. Jeśli chcecie spędzić jeszcze chwilkę ze mną, to kliknijcie koniecznie film wyświetlany po mojej lewej stronie i przejdziecie bezpośrednio do odcinka, w którym poszliśmy razem do jednego z sieciówkowych second handów, a to oznacza, że Ty też możesz takie rzeczy w swoim sieciówkowym second handzie znaleźć. I to wszystko na dziś. Widzimy się za tydzień. Hej!